Na dworze pada śnieg, a tobie zamarzają drzwi. Ja tobie pokażę bardzo rozwiązanie w produkcie, który ma trzy funkcje, oprócz tego, że jest...
Bardzo rozwiązanie pokażesz.
Tak, pokażę rozwiązanie. Produkt od Blend Brothers, V-Line, V-Line, V, V, I, L, L, I, V-Line. To jest produkt do zabezpieczania elementów plastikowych. Jak mamy dokładki plastikowe na zewnątrz, możemy to naczernić, przy okazji zabezpieczyć. Ja tutaj niestety tego nie mam, ale za to mam uszczelki i komorę silnika, a z plastików jedynie mam to. Zobacz, po aplikacji jego, on jest strasznie wodnisty. Aplikujemy go, a następnie po chwili docieramy na takie oto elementy i zobacz, jak fajnie on nam je przyciemnia. Zobacz tutaj. Widzisz różnicę? Nie musisz używać pasty do butów. Przy okazji tym produktem możemy zrobić uszczelki w drzwiach, żeby one nam nie zamarzały, a przy okazji zaimpregnujemy je, żeby nie pękały. Oczywiście nie jest napisane, że możemy to stosować jako zabezpieczenie opon. Możemy, tylko musimy z tym strasznie uważać, ponieważ jest na tyle wodnisty, że może nam się rozpłynąć. Widzisz to? Ale też sobie świetnie radzi i fajnie przyciemnia nam oponę, no i też troszeczkę dłużej leży niż zwykła pasta do butów. A najważniejszym działaniem, która mnie zaskoczyła w tym produkcie, jest zobacz to. Mamy silnik, który jest już ma troszeczkę lat, te plastiki są wypłowiałe i to służy jako dressing do zabezpieczenia nawet komory silnika i to w prosty sposób, wiesz jaki? Co jest najgorsze? Docieranie każdych tych elementów, nie? I zobacz, psikasz większą ilość tego produktu na silnik, na wszystkie elementy plastikowe, nie pierdzielisz się z tym, wszyściutko tam, gdzie nie dojdziesz, gdzie jest coś, co chcesz zabezpieczyć, lejesz to. Zobacz nawet tutaj. Zostawiasz go na kilka godzin bez docierania i on ładnie położy się na tych plastikach, odparuje i będzie efekt przyciemnionych plastików. A ty, jeżeli chcesz więcej tak zjebanego kontentu i łatwej roboty, obserwuj.